Spotykamy się dzisiaj w Gdańsku podczas jedenastego Forum Inicjowania Rozwoju, Forum Wolontariatu Pracowniczego.
To miejsce do rozwoju ludzi, zespołów, organizacji, społeczności lokalnych.
To niesamowita okazja do spotkań z wartościowymi ludźmi, do poznawania nowych, interesujących projektów.
Misją forum jest łączenie trzech sektorów: biznesu, samorządu i organizacji pozarządowych.
Jest to niezwykle ważne, że te trzy filary budują nasze społeczeństwo obywatelskie.
Jest źródłem inspiracji. Tu nie ma znaczenia, czy firma jest duża albo mała, liczy się pomysł i tu jest cała masa pomysłów.
To są ogromne emocje, tego się nie da opisać.
Nie tylko wygrałyśmy tak potrzebny grant, który pozwala nam realizację swoich celów.
Otrzymaliśmy ogromny grant w postaci stworzenia takiej relacji pomiędzy tymi stowarzyszeniami, które, czy firmami, które spotkaliśmy i tym, czego się tam nauczyliśmy.
I dzięki wiedzy, którą otrzymałyśmy, dzięki feedbackowi od ludzi, którzy prowadzili ten konkurs.
Wielka szkoła nauki, wiary w to, że można więcej.
To nie są tylko pieniądze, to jest przede wszystkim rozwój. Także jesteśmy bardzo wdzięczne i szczęśliwe.
Razem wspólnie tworzymy na Pomorzu wspaniałe społeczeństwo obywatelskie.
Tutaj możemy nawzajem od siebie się uczyć.
Współpraca między sektorami daje efekt synergii.
Daje nam spojrzenie, wiedzę, doświadczenie i praktykę i zdecydowany wpływ na rozwój naszej przyszłości.
Bardzo ważna jest inspiracja od innych organizacji, od innych osób. No i dzięki temu ten projekt jest jakby bogaty.
Tytuł Europejskiej Stolicy Wolontariatu powędrował do Gdańska jako pierwsze miasto w Polsce oraz pierwsze w Europie Wschodniej.
Istotą wolontariatu pracowniczego jest to, że mogę, ale przede wszystkim chcę angażować się społecznie, odpowiadać na potrzeby społeczne przy wsparciu pracodawcy.
Ma pełnić funkcje wzmacniające dla całej organizacji, ma dawać przestrzeń osobom, które na co dzień wykonują inne obowiązki, do rozwijania się, do zakorzeniania też w firmach, w tym instytucjach publicznych, w których pracują. I myślę, że to jest kierunek coraz poważniejszego traktowania wolontariatu jako narzędzia, które buduje stabilność każdej organizacji.
Raport z badań pokazuje, że najczęściej w wolontariat angażują się osoby w wieku dwadzieścia pięć czterdzieści lat, czyli jest to grupa wiekowa, która jest najbardziej aktywna zawodowo.
To tak naprawdę projekt, w którym każdy wygrywa. Z jednej strony wygrywają organizacje pozarządowe, które otrzymują wsparcie, otrzymują pomoc w realizacji swoich projektów, ale też firma, która ma bardzo zaangażowanych pracowników, identyfikujących się z nią, a sami pracownicy czują ogromną satysfakcję z realizowanych projektów.
Chcę mieć pozytywny wpływ na to, co robi dana organizacja, instytucja publiczna. Możemy razem z zespołem zaangażować swój jeden dzień, zainwestować społecznie swój jeden dzień w zrobienie czegoś wartościowego dla innych i z innych.
Dziękujemy wszystkim uczestnikom, uczestniczkom, prelegentom i prelegentkom jedenastego Forum Inicjowania Rozwoju, Forum Wolontariatu Pracowniczego.